Nie ma szans.
Witajcie w kolejnym odcinku, ja jestem Dragon, a to Kroniki Myrtany. Już teraz zostaw suba, łapkę w górę oraz komentarz, a my zaczynamy.
Przecież on wiedział już o tym wcześniej.
Poczekaj chwilę. Wyglądasz mi na porządnego gościa. Powiedz, mam coś na twarzy? Ludzie patrzą się na mnie jakoś dziwnie. Niektórzy się śmieją, ale nikt nie chce mi powiedzieć, co jest nie tak. A sam jestem nieco zagubiony. Ostatnie, co pamiętam, to picie wina z moim dobrym przyjacielem.
Ładny mi przyjaciel.
Co? Co zrobił ten łajdak?
Padłeś ofiarą złośliwego żartu.
Co? Co masz na myśli?
Twój znajomy potraktował twoje włosy i zarost brzytwą. Lekko mówiąc, widać pewne braki.
Cholera! Niech ja tylko dorwę tego łajdaka!
Już nie wiem, w co mam wierzyć.